Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy Jan swoim uczniom wskazuje Chrystusa, mówiąc: oto baranek Boży, ci od razu wiedzą. Wiedzą, że Jan jest tylko głosem, który woła na pustyni, a trzeba pójść ze słowem. Zostawiają głos, a idą za tym, który jest żywym słowem, który jest Bogiem. Jakże musiało ogromne to zrobić wrażenie, szczególnie na świętym Janie, który po wielu, wielu, wielu latach, a nawet dziesiątkach lat, pamięta nawet dokładnie godzinę, bo mówi, że było to około godziny dziesiątej. Poszli i zapytali się, gdzie mieszkasz. Bardzo proste pytanie, ale postawienie pytania nauczycielowi, mistrzowi, Panu, gdzie mieszkasz, to jest pragnienie wejścia do jego domu. To jest pragnienie zamieszkania z nim. Mało tego, to jest pragnienie pozostania z nim. Apostołowie zostali przy Jezusie, słuchali Jego słów i rzeczywiście święty Jan, który i poszedł jako jeden z pierwszych, został do samego końca. Mało tego, święty Jan, który został powołany jako jeden z pierwszych, żył najdłużej, żeby świadczyć o tym, który jest Słowem, żeby świadczyć o Bogu żywym i prawdziwym przez całe swoje życie. To przecież Jan jest świadkiem śmierci Zbawiciela, to przecież Jan pierwszy zagląda do pustego grobu i pierwszy jakby doświadcza wieści o zmartwychwstałym Panu. Taka jest konsekwencja zamieszkania z Jezusem. Taka jest konsekwencja, pój- konsekwencja pójścia za Nim i bycia z Nim. Jezus zaprasza każdego z nas bez wyjątku. Jezus mówi: pójdź za mną. Co to znaczy? Naśladuj mnie. Chcę, abyś był taki jak ja. Chcę, abyś również osiągnął świętość. To zaproszenie Jezusa, które kieruje do każdego z nas, jest wyjątkowe, bo każdego z nas wzywa po imieniu. I tak jak każdego z apostołów wezwał inaczej, tak samo robi z nami. I tak jak każdego z apostołów pozna- wezwał z różnym charakterem, tak samo czyni z nami. I tak jak apostołów wezwał do różnych zadań, tak samo czyni z nami. To jest właśnie wyjątkowa droga świętości, to jest wyjątkowa droga powołania. Kroczenia ciągle za Jezusem każdego dnia. Kroczenia każdego dnia z Jezusem. I co ciekawe, w tym fragmencie jeszcze rozważanej dzisiaj Ewangelii, dzisiejszej niedzieli, widzimy również powołanie Szymona.
gdzie Jezus zmienia mu imię. Dlaczego Jezus zmienia Szymonowi imię? Dlatego, że pragnie, aby stał się on nowym człowiekiem. I tak samo Jezus, patrząc na nas i mówiąc: pójdź za mną, naśladuj mnie, pragnie, abyśmy zostawili starego człowieka, człowieka grzesznego, człowieka z wadami, człowieka oddalonego od Boga, ale żebyśmy przybliżyli się do Niego i stali się nowym plemieniem, nowym pokoleniem, nowym narodem wybranym, śmiem to nazwać, abyśmy stali się nowymi ludźmi. I kiedy przyjrzymy się i wsłuchamy się również w orędzia Matki Bożej Królowej Pokoju, ona poprzez wezwanie do nawrócenia, poprzez wzywanie nas bardzo częste do przemiany swojego życia, pragnie, abyśmy każdego dnia stawali się nowymi ludźmi. Czyli każdego dnia zostawiali grzech, każdego dnia odrzucali ten grzech, zrywali z tym, co jest niepotrzebne, a każdego dnia coraz bardziej lgnęli do Chrystusa. Takie jest pragnienie Boga, które, o którym wie Maryja i do którego nas zaprasza i o którym nam przypomina. Jezus wzywa każdego z nas. Co ja zrobię z tym wezwaniem? Jak odpowiem mojemu Panu i Zbawicielowi? Pragnę Ci pobłogosławić na ten czas w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maryja.